Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochane dzieci. Dzisiaj zajęcia z mojego muzycznego domu. Chciałbym, żebyśmy sobie porozmawiali dzisiaj o wysokościach dźwięku. Bawiliśmy się wiele razy podczas ćwiczeń ruchowych w taki sposób, że kiedy słyszeliście wysokie dźwięki, chodziliśmy na palcach, a kiedy słyszeliście niskie dźwięki, niskie dźwięki, chodziliśmy na czworakach. Więc potraficie rozróżnić dźwięki wysokie, niskie oraz dźwięki o średniej wysokości. Kiedy spojrzymy na klawiaturę pianina, keyboardu czy jakiegoś innego instrumentu klawiszowego, to na całym świecie, we wszystkich tych instrumentach wysokie dźwięki będą znajdowały się z prawej strony klawiatury, niskie dźwięki będą znajdowały się z lewej strony. A więc tak jak czytamy, jak ktoś z Was już próbuje czytać, to czytamy od lewej do prawej. I na klawiaturze te dźwięki mamy ułożone od lewej strony do prawej. Dzisiaj chciałbym Wam coś więcej powiedzieć i chciałbym, żebyśmy posłuchali sobie kilku przykładów głosów ludzkich, ponieważ mamy różne rodzaje głosów ludzkich i te głosy mają różne wysokości, różne barwy. Chciałbym zacząć od najwyższego głosu kobiecego, który nazywa się sopran. Może któreś z Was słyszało takie słowo sopran. Może ktoś na jakimś sprzęcie do odtwarzania muzyki miał takie pokrętełko, gdzie można sobie dodać sopranu albo odjąć, albo w jakimś radiu też takie pokrętełka kiedyś były. Sopran to najwyższy głos kobiecy. I teraz posłuchamy sobie przykładu muzycznego. Będziemy tam słyszeli orkiestrę symfoniczną i sopran. Posłuchajcie tej arii.
Kocht in meinem Herzen. Tod, Verzweiflung, Tod, Verzweiflung um mich her. Geht nicht durch dich, zerreißer Todesschmerzen, zerreißer Todesschmerzen. So bist du meine Tochter nimmermehr, so bist du meine Tochter nimmermehr.
Co uderzyłeś?
Była to aria Królowej Nocy z opery Wolfganga Amadeusza Mozarta. Na pewno zwróciliście uwagę, jak wysokie dźwięki ta pani śpiewała.
Wysokie dźwięki, tak jak mówiłem, z prawej strony klawiatury. W pewnym momencie śpiew skojarzył mi się ze śpiewaniem ptaka, którego możemy usłyszeć u nas tutaj za oknem. Taki słowiczy, słowiczy wręcz dźwięk. Bardzo wysokie dźwięki. To był sopran. Najwyższy głos kobiecy. Teraz będzie głos następny, trochę niższy. Nazywa się alt. Alt. I tu będzie przykład muzyczny. Posłuchajmy, jak śpiewa alt. Dziękujemy. To był fragment muzyki Jana Sebastiana Bacha i słyszeliśmy arię altową. Śpiewała pani altem. Czym te dwa głosy od siebie się różniły? Ten pierwszy to był sopran. Ten, który słuchaliśmy przed chwilą, to był alt. Sopran jest głosem wyższym, alt jest głosem niższym. A teraz przejdziemy do głosów męskich. Głosy męskie, a więc najwyższy głos to będzie tenor.
I teraz posłuchamy sobie przykładu muzycznego aria tenora. Posłuchajcie.
Szumiał jodły na góry szczycie, szumiał sobie wdal. A młodemu smutne życie, gdy mam sercu żal. Syn kluczy do nikogo, jeno do ciebie nie kogo. Oj, Kalina, jedyna, dziewczyno moja, dziewczyno moja. Oj, Kalina, oj, jedyna, dziewczyno moja. Już dziecinne lata nasze, ja do czarnych skał, to gniazdeczko biegłem na przepasie, dym ci zawsze dał. Zawsze tobie najhojniejszy kwiat czynił sznur, a do pustu najpiękniejszy dawał koralików sznur, a do pustu najpiękniejszy dawał koralików sznur.
Dziękuję. To był tenor, muzyka Stanisława Moniuszki.
I najniższy głos męski będzie teraz. Nazywa się bas. Może któreś z Was słyszało takie słowo, że ustawiamy sobie więcej basu albo mniej basu. Jest to najniższy głos. Kubuś, co chciałeś? Też chciałeś pośpiewać z nami? No to będziesz w internecie, będziesz, będziesz na naszym filmie. A więc bas jest najniższy męskim głosem. Poprosimy o przykład basowy. Teraz będzie śpiewał bas. Kubuś, chodź.
Ten zegar stary, gdyby świat u ramki ciął jak znów, zepsuty wszakże od stu lat, nakręcać próżny trud. Lecz jeśli niespodzianie ktoś obcy tutaj stanie, pan zegar gdy za ekor mnie wziął przedętych rur. Dziś zbudzi cię koncercik taki. Boisz się? Nie. Zażyta.
Dziękuję. To był bas. Również muzyka naszego narodowego kompozytora Stanisława Moniuszki. A teraz czas na krótkie podsumowanie. Są tutaj z tyłu ze mną chłopcy, którzy pomagają mi kręcić dzisiejsze zajęcia. To zadam im pytanie, jak się nazywa najwyższy głos żeński, kobiecy?
Sopran.
Sopran, bardzo dobrze. A jak się nazywa najwyższy głos męski?
Tenor.
Tenor, bardzo dobrze. A niższy głos kobiecy jak się nazywa?
Zapamiętaliście? To oczywiście alt.
Alt.
I najniższy głos męski to bas.
Bas.
A więc jeśli byśmy chcieli od góry sobie powiedzieć, to będzie sopran, alt, tenor, bas. A idziemy od dołu, to będzie bas, tenor, alt, sopran. To tyle, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć o głosach i o różnych ich rodzajach. Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Ciekawe, jak się nazywa ten głos, prawda?